Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Hurra, optymizm nigdy nie jest wskazany, ale tak przez różowe okulary na to wszystko spojrzeć pewnie nie zaszkodzi po takim dniu.
No pewnie, no. Skłamałbym, gdybym powiedział, że się nie cieszę, nie? Zawsze super jest zaczynać robotę dobrze. Super jest po prostu lecieć daleko, ale dzisiaj naprawdę to był dobry dzień, udany, skoki były super, na dobrym poziomie, także Jarzem jest zadowolony.
A byłeś zaskoczony tym, co się wydarzyło, bo kiedy poproszono cię tam o podejście po ten czek, nie taki znowu najgorszy, to mówiłeś, really? Naprawdę?
No bo tak szczerze powiem, że tak, no byłem zaskoczony, bo nie wiedziałem, że będą jakieś gratyfikacje, bo zazwyczaj jak wygrywałem kwalifikacje, to nie było. <laughs>
Te skoki to jest coś, co pojawiło się w Zakopanem, czy to rodzi się tutaj?
A to już się pojawiało w Zakopanem, to już się pojawiało przed Hinzenbach. Nie miałem okazji tego zaprezentować publicznie, <laughs> takiej dyspozycji. Dzisiaj w końcu zrobiłem no, dobrą robotę też podczas no, takiego dnia, gdzie też jest trochę presji, dużo zamieszania. Zawsze na początku jest tak dziwnie i cieszę się, że się w tym wszystkim odnalazłem i potrafiłem po prostu zrobić dobrą robotę.
A to jest tak, że po tylu latach skakania, no nie aż tylu, no nie wyliczam absolutnie, ale ostatnie tygodnie to są prośby o wypowiedzi, jakie oczekiwania, jakie cele, jakie marzenia. Teraz widzisz ten biały zeskok, dobrze przygotowany, po prostu robisz swoje, jesteś u siebie.
A czy to pierwsza myśl w ogóle, jak tu przyjechaliśmy, no to super, chrupie pod stopami, nie? Mrozik, zimno w twarz. No i to jest naprawdę super, bo ja uwielbiam zimę. Później poczuć sam śnieg pod nartami to jest w ogóle frajda i na takiej skoczni, która jest super przygotowana, to trzeba przyznać, najlepiej przygotowany obiekt w całym kalendarzu Pucharu Świata. No i jeszcze przy tym móc się po prostu cieszyć ze samych skoków, to naprawdę super dzień.